Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na terenie Grupy Azoty Police zakończyła się inwestycja związana z wymianą wieży absorpcyjnej numer dwa oraz zbiornika cyrkulacyjnego ciągu numer siedem, produkującego około pięciuset tysięcy ton kwasu siarkowego rocznie.
Inwestycja polegała na wymianie dotychczas pracującej w znacznie wyeksploatowanej wieży W A dwa, która w najbliższym czasie zostanie zlikwidowana, i wybudowie nowej wieży, wieży absorpcyjnej drugiej wraz z przyległymi urządzeniami, to jest zbiornikiem cyrkulacyjnym, a zbiornikiem naporowym kwasu.
Budowa nowej wieży absorpcyjnej była konieczna ze względu na dużą eksploatację swojej poprzedniczki. Stara wieża służyła od samego początku uruchomienia ciągu numer siedem, czyli od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego.
Po zakończonej inwestycji, którą prowadził Grupa Azoty Police Serwis oraz firma A J W konsorcjum, przeprowadziliśmy próby technologiczne, które w miesiącu grudniu wypadły pomyślnie. W związku z tym wieżę przeznaczyliśmy do normalnej eksploatacji. W związku z tym, że wieża absorpcyjna druga jest jakby ostatnim elementem całej instalacji, bardzo ważnym dla nas było przeprowadzenie pomiarów gwarancyjnych dotyczących emisji dwutlenku siarki, mgieł kwasu siarkowego oraz tlenków azotu.
Pomiary gwarancyjne wypadły pomyślnie. Kolejne zostaną przeprowadzone za cztery miesiące.